Gary John Bishop, a to jest taki pewien gentleman, na którego książki wpadam już od ponad roku i muszę przyznać, że w tej chwili należy do grona moich ulubionych autorów. Facet, który pisze bez ogródek o dosyć istotnych tematach związanych z naszym codziennym życiem i tym, jak my możemy na nie wpływać. Nic innego jak rozwój osobisty. Ale podany nie w wielki filozoficzny sposób, nie podawany w taki, gdzie słyszymy, że możesz zrobić wszystko i niemalże jak z reklamy Nike'a, you can do it, idziesz sobie sprawnie przez cały świat. To jest facet, który bez ogródek może ci powiedzieć w twarz, że twoje życie jest do dupy, że wszystko naokoło jest popieprzone, a żeby zabrać się za różnego typu rzeczy, trzeba po prostu wziąć się w garść, no i wybrać do tego odpowiednią ścieżkę. Tak, autor ten nie boi się używać różnego typu dosyć kontrowersyjnych słów, wcale nie pokazuje życia jako wielkiej idylii i skupia się na rzeczach wręcz wprost. Tak, mówi wprost. Napisał już do tej pory 3 książki, ja przeczytałem wszystkie 3 i szczerze Wam je polecam. Na samym początku było coś takiego jak Unfuck Yourself, napraw się. No, ta książka poleciała moment, później pojawiła się kolejna Skończ z tym shitem. Jak widzicie, w samych tytułach pojawiają się dosyć ciekawe, niecenzuralne słowa. No i ostatni mój nabytek, który wpadł w moje ręce, to Mądry, że fuck. Tak, tego typu książka, która wpadła, a ma ona jeszcze taki podtytuł, że postaram się, w zasadzie nie postaram się, tylko powiem Wam od razu, co tu jest napisane. Proste prawdy, które przeprowadzą Cię przez życiowe gównoburze. Tak, autor ten używa tego typu słów w swoich książkach, ale używa ich w sposób bardzo zasadny. Dzięki tego typu podejściu możemy dotykać tematów ważnych, takich jak na przykład miłość, strach, czy też sukces, w sposób bardzo bezpośredni. Tak, nie ma co tutaj owijać w bawełnę, po prostu mamy dotykanie tematu do żywiołu, do tego, z czym on się je. Wszystkie jego książki, wszystkie książki Gary'ego Johnego Bishopa, no tak powinienem o nim w pełni opowiedzieć, są napisane w sposób luźny i mimo tego, że każda z nich ma blisko tam 300 stron, to czyta się to w jeden, góra dwa wieczory. No, jest to wszystko za sprawą dwóch rzeczy. Po pierwsze dosyć sporych czcionek. Tak, ciągle spotykamy książki, które wcale niekoniecznie muszą być naćkane drobnym maczkiem, tylko mogą mieć odpowiednie linie pomiędzy wyrazami, liniami, wierszami, akapitami i do tego jeszcze mieć kilka różnych ciekawych przerw i wtrętów. No i przez coś takiego czyta się, przechodzi się bardzo, bardzo sprawnie. Ale z drugiej strony ta wielkość czcionek, no to jest jakby jedna sprawa, ale druga rzecz to jest właśnie ten styl pisania Gary'ego Johna Bishopa. Ten styl, który mi osobiście odpowiada od czasu do czasu. No okej, nie chciałbym, aby wszystkie książki o rozwoju osobistym były pisane tak, jak robi to Gary.
Ale od czasu do czasu warto wrzucić bombę w środek wszystkich filozoficznych różnych publikacji o coachingu i rozwoju osobistym, z którymi się na co dzień spotykamy i dostać właśnie takie dotknięcie tej przysłowiowej gównoburzy, shitu, czy też tytułowego faka. Tak, no tak to właśnie wygląda. Na czym się skupił nasz autor w książce swojej pod tytułem Mądry, że fuck. Książka ta, słuchajcie, najpierw kilka technicznych rzeczy. Popatrzę sobie tutaj na to, co sobie wypisałem, przygotowując się do dzisiejszego nagrania. To 247 stron, 12 rozdziałów, z czego 4 bardzo, bardzo istotne. Dotykają takich ważnych etapów w naszym życiu jak miłość, strach, strata oraz sukces. No może niekoniecznie są w takiej kolejności, ale w takiej kolejności są, w takiej tematyce się tutaj znalazły. To, co autor zrobił, to najpierw nam opisał zjawiska miłości, straty, strachu i sukcesu, jak on to definiuje, co w nich można znaleźć, co w nich jest istotnego i wręcz właśnie wprost stawiając nas przed danym zagadnieniem, a potem dołożył 4 kolejne rozdziały, które mówią o mądrości w i tu odpowiednio miłości, strachu, stracie i sukcesie. I w ramach tych mądrości przytacza kilka ciekawych faktów. W każdym z tych rozdziałów mamy 3, 4, 5 bądź więcej faktów, które na początek, jak zwracamy uwagę, jak są podkreślone przez autora, wydają nam się bardzo oczywiste, ale z drugiej strony też bardzo szczere i z trzeciej strony zachęcające nas do tego, abyśmy właśnie w ten rozdział o mądrości weszli. Pozwólcie, że ja Wam przytoczę dwa takie fakty, które pojawiają się w dziale o mądrości w sukcesie na przykład. I mam tutaj dla Was fakt numer 1. Kiedy za jakość Twojego życia odpowiada ktokolwiek poza Tobą, stajesz się ofiarą. No i co Wy na to powiecie? Czy za jakość Waszego życia odpowiada ktoś poza Wami? Czy jesteście zdani na innych ludzi? Czy to inni Wam wskazują i mówią, co i jak macie robić? Czy może jednak pochylacie się nad swoimi większymi bądź mniejszymi sukcesami i jednak to do Was należy, że tak powiem, pociąganie za wszystkie sznurki i parcie do przodu? No to dam Wam jeszcze jeden taki fakt, też z działu o mądrości, o sukcesie. To będzie ciekawe. Pozytywne myślenie jest przereklamowane. Haha! Ciekawe, ilu różnych coachów i mentorów biznesowych, czy też od rozwoju osobistego mówi Wam: myśl pozytywnie, myśl pozytywnie, jak będziesz myślał pozytywnie, zdobędziesz cały świat. No i ilu ludzi chodzi na seminaria, gdzie jest bombardowanych tego typu hasłem, a potem wraca do domu i myśli: tak, uda mi się, tak, wszystko zrobię, a potem wszystko jest do dupy.
No, nie ma co ukrywać, że tego typu hasła dosyć często towarzyszą różnym wystąpieniom o rozwoju osobistym, czy też takiej osobistej motywacji do działania. I nie ma w tym nic złego, ale fakt jest taki, że jest to trochę przereklamowane, bo poza samym powiedzeniem sobie you can do it i tak uda mi się, warto jednak coś poza myśleniem do tego zrobić. Tak, trzeba wykonać pewne ruchy, pewne działania, aby nasze słowa stały się faktami. I o tym właśnie pisze Gary John Bishop w swojej książce. Słuchajcie, absolutnie polecam tą książeczkę. Jeszcze raz Wam powiem, Mądry, że fuck, proste prawdy, które przeprowadzą Cię przez życiowe gównoburze. Książka, która jest absolutnie do przeczytania. Proponuję ją przeczytać tak ze 2 albo nawet 3 razy. Czyta się, tak jak powiedziałem, bardzo szybciutko. To jest kwestia jednego, dwóch wieczorów, żeby się przez to wszystko przebić. I uwierzcie mi, sposób pisania autora Gary'ego Johna Bishopa jest taki, że jak wpadniecie w tą książkę, to nie będziecie chcieli jej odłożyć. Co chwila są wrzucone różnego cytaty, różnego typu mądrości, czasami właśnie te kontrowersyjne słowa, które pomagają nam przejść przez tą książkę szybciutko, sprawnie, a potem jak ją odłożymy, to chcemy po kolejnym tygodniu albo dwóch do niej wrócić, aby sobie przypomnieć i z uśmiechem na twarzy wręcz czasami czytając, przypomnieć, co ten Gary John Bishop ma nam do powiedzenia. Absolutnie polecam. Książka ta została wydana przez wydawnictwo Insignis, tak, to jest jedno z moich ulubionych wydawnictw ostatnio. Przekład Olga Siara, bardzo dobre słownictwo bym powiedział, bardzo fajnie to jest wszystko zrobione. A żeby zakończyć mój dzisiejszy odcinek dedykacją, którą sam autor daje nam na początku, to przytoczę jego słowa. Dedykuję tę książkę każdemu, kto chce od życia więcej. Jest na to sposób, nieważne gdzie jesteś i co robisz. I takie motto właśnie towarzyszy książce Mądry, że fuck Gary'ego Johna Bishopa. Polecam, polecam, polecam. W linku do dzisiejszego odcinka zamieszczę Wam informację, gdzie tą książkę można znaleźć, gdzie ją można kupić. Ja osobiście kupiłem ją w Empiku. Do Empiku chadzam regularnie i na dziale z książkami, które są poradnikami, czy też dotyczą rozwoju osobistego, książka ta stała sobie na froncie i łatwo można było ją wypatrzyć. Dobra, teraz wasza kolej. Chcecie ją przeczytać, to sobie ją poczytajcie. Nie chcecie, ale dotrwaliście do tego miejsca, to tu należą wam się podziękowania. Także dzięki serdeczne, że byliście dzisiaj ze mną w podcaście Zaczytany, Zasłuchany. Zapraszam niebawem na kolejne odcinki o książkach, które na mnie wywierają dosyć duży wpływ i które polecam, aby znalazły się również w waszej bibliotece. Dzięki, na razie, cześć!